Cześć siemaneczko, witajcie w kolejnym dniu Majstra na kanale, kolejny odcineczek. E, lecimy sobie bejcą. Dzisiaj taka e, wycieczka e, mała. E, lecimy na Wysoczany. O ile nie będzie tu wypadku jakiegoś jeszcze po drodze, to może dojedziemy. O Boże. E, jedziemy na Wysoczany e, do stadniny koni do Tarpana. E, jak ktoś tam był, to wie jak tam jest, a jak kogoś nie było, to w sumie zapraszam i polecam, bo byłem tam i fajnie, spodoba mi się. Kto lubi konie i tak dalej, jest fajna knajpka, e, można posiedzieć, wypić piwko, zjeść pizzę. Także, a zresztą pokażę wam na miejscu. Także lecimy tam na taki e, piknik, e, piknik, tak? Piknik charytatywny. Organizowany jest on, bo e, tutaj mamy taką dziewczynę, która zachorowała nagle i po prostu zbierają pieniążki. E, no to jeżeli chcecie, to mogę wam linka wkleić, jak znajdę. E, to jest chyba Pomagamy się, czy coś takiego.
Pomaga.
E, jakby ktoś chciał, to e, nie ma problemu.
Się pomaga.
Ci, co ją znają, czy nie znają, nie wiem, co oglądają mój kanał i tak dalej. Także lecimy. Ja jak będę na miejscu, e, zobaczymy, co tam będzie. Mają być jakieś wozy e, P R L-u, czyli w sumie mogłem się wybrać maluchem. W sumie, no. Ale nie, bo kurczę pada i to tak będzie lipnie maluchem jechać. Eee, także no jak nas deszcz nie przegoni, to, to może będzie ciekawie. Także do za chwileczkę.
Co? Tu.
Rzucaj.
Na to. Na to? No.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy właśnie na miejscu. E, parę samochodów, jak widać za mną. Ludzie zaczynają się zjeżdżać. Pogoda w końcu zaczyna dopisywać, e, bo przed chwilą tutaj padało. E, no i co? Lecimy zobaczyć, co tutaj się w ogóle dzieje. Straż O S P. Czaszyn. E, przyjechali, pewnie będą pokazywać dzieciakom jakieś e, swoje sprzęty i tak dalej. O, tu widzicie strażaka O S P? O, widzicie, widzicie? <laughs> E, I co? Mamy tu jakieś bębenki, czyli coś będzie grane. Coś będzie grane. E, miało być dużo pojazdów z P R L-u, ale jest tylko jeden motocykl. No szkoda, że nie przyjechałem maluchem. Byłoby dwa. No ale nic, zawsze Jeszcze może dojadą, tutaj pan mówi, e, także e, zobaczymy.
Jeszcze może dojadą.
Tutaj mają stoisko z aerografami. To na pewno wszyscy ich znacie. <laughs> Raczej.
Ciekawe, kto to jest.
Na pewno ich znacie. <laughs> Będzie malowane pewnie coś?
To jak już lecimy na żywo, to...
Nie na żywo, nie, nie, nie na żywo, nie, niestety nie.
Na żywo, nie? To na, na, na nieżywo!
<laughs> Niestety nie.
Dobra, jesteśmy na nieżywo. To, to jest taka praca, która jest realizowana przez cykl kilku imprez, bo ten aerograf jest dosyć dokładnie wykonany, więc teraz trzeba tą czaszeczkę podgonić, żeby ten detal był do, dobry, nie?
Mhm. Mhm.
I poprzeczny aerograf. Damy na bardziej precyzyjnie.
Ej, może majster się nauczy malować, co?
Kurczę, a może nie ten. A może spróbować, co?
<laughs> Nie, żartuję.
Zobaczysz, nie? Generalnie działa to w ten sposób, że jest tutaj farba, nie?
Mhm.
I, i nie wiem, gdzie to, powiedzmy tutaj coś namalujemy. Jakaś tam linia, prawda? Tu nie będę robił jakiegoś detalu, bo tego nie będzie widać na nagraniu, nie?
Aha, aha, aha.
No, siedzę sobie i, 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 i dziubię, nie?
Wiadomo. To tak długo.
Nie wiem, czy, nie wiem, możemy coś może nagrywać.
Ale to tak długo schodzi, chyba, nie?
Tak. To jest wąska plamka, to nie wiem, czy to będzie widać, wiesz? To bardzo cienkie warstwy nakładam, nie? Bo tutaj mogę bardziej, mocniej tam coś pojechać.
A to cieniutko, faktycznie, no.
No tak, no.
No ale tak czy inaczej trzeba mieć talent do malowania, tak?
Du...
Czy aerografem, pędzlem, czy czymkolwiek.
Talent...
No trzeba to umieć, kurczę, jednak robić, no.
Chęci. Chęci, chęci do roboty. Znaczy wiesz co, jak mam ludzi czasami na szkoleniach, to udowodnię, że jakieś podstawowe rzeczy osoba, że tak powiem, nazwijmy tak brzydko, beztalencie, też coś ogarnie.
Mhm. Mhm. Też coś ogarnie.
To aerografia to jest festiwal chwytów, myków. Dobrze mieć fajne narzędzia oczywiście, nie?
Mhm.
Ale, ale super, super jak ktoś ma jakieś tam już zapędy takie plastyczne, ale można, można i bez tego coś tam, coś tam zrobić.
Wiadomo. Mhm. Co, coś pomalować.
I też będzie, też będzie dobrze, bo są czasami takie rzeczy, że ja pokazuję ludziom, że słuchaj, możesz zrobić to w taki, w taki sposób.
Mhm.
Jak to zrobią, to mówią, kurczę, w życiu bym nie uwierzył, nie?
<laughs> No widzicie, widzicie?
To jednak się da, prawda? A tutaj są takie realizacje, wiesz, nie wiem, <clears throat> motyw Hakoja Sanockiego, tu jest hełm strażacki.
Mhm.
No i a reszta rzeczy gdzieś tam po świecie.
Fajnie.
A tu mamy puchę i tu się kasa wrzuca, jak coś tutaj, tutaj. Dzisiaj, dzisiaj dla tej dziewczyny tutaj wrzucamy i pomagamy. O.
Tak, e, tak, właśnie dlatego tutaj też przyjechałem, tak jak wam tłumaczyłem. E, więc jak coś, to podkleję link, gdzieś tam zbiórka na pewno jakaś jest, jakby ktoś chciał pomóc, e, nie ma problematyki. E, I co, ja lecę dalej, widzimy się za chwilę. Ogólnie to jak widzieliście przed chwilą, Tarpan to jest ośrodek jeździecki. I tutaj można przyjechać do nich, e, pojeździć sobie na konikach. Tu nawet e, pasie się kilka sztuk. Tak, na takich konikach można pojeździć. Tam są nawet większe jeszcze.
Takie ładne koniki. E, przejdziemy jeszcze przez stajnię, ale... Ale tak tylko przelecimy, bo w sumie to nie wiem, czy mogę tędy przejść. Z kamerą. Z kamerą można? Można! Jest troszkę ciemno. Koniki tutaj stoją w boksach i odpoczywają. Nie no, pewnie dlatego, że jest po prostu impreza tutaj gruba i żeby się nie stresowały, to sobie stoją w boksach. E, także tak wygląda ich stajenka. Boksy, czysto, fajnie. E, idziemy jeszcze, przejdziemy teraz na wybieg. Konie nie boją się kamery?
One są przyzwyczajone. Poczekaj, daj na razie nóżkę w dół. Okej. Tak, greju. O, super. A pamiętasz, jak się konia zatrzymywało? Jak się wodzę trzymało? O. To sobie skróć wodze. Łap obie rączki. Trochę więcej. No i pamiętasz, gdzie był mały palec? O, właśnie. A pamiętasz, jak się ruszało konia? To ruszaj. No, super.
<laughs> Mały jeździec.
Podnieś rękę. Do góry, już się nie opieraj, jak jeździłaś. No właśnie. I zatrzymaj konia jeszcze raz sama. Dobrze.
Tak jak widzicie, jest tu kawałek wybiegu i można tutaj pojeździć konno. E, są dziewczyny, które tutaj e, pilotują te konie, czyli e, po prostu pokażę wam wszystko, o co chodzi, jak, jak, to, jak to wszystko działa. I jak macie ochotę, to możecie tutaj wpadać oczywiście i, i sobie pojeździć. E, są tutaj instruktorzy, więc wszystko instruują. Super zrobiłeś. E, także można wpadać, jeździć. Zapraszam, ja jeździłem, było fajnie. Dobra, widzimy się za chwilę.
Przebrać w ogóle
Piosenka.
Takim akcentem pożarniczym właśnie kończymy imprezę, bo majster musi się zawieźć do domu niestety. E, I tak na tle Mercka i Juli. E, kończymy imprezkę, tam jeszcze e, są ludzie i bawią się i tak dalej. My kończymy, spadamy do domciu, bo majster ma jeszcze troszkę... O! Czyby to Piotruś klakson włączył? A to megafon jakiś mają. Megafon mają. E, także e, kończymy na tym, majster kończy
Przestań gadać głupoty.
i, i wraca do domu. A tak jak mówiłem wcześniej, e, wrzucę wam linka do tej zbiórki, jakby ktoś chciał i miał ochotę, to nie ma problematyki. Możecie e, tam pomóc. E, majster też pomógł, bo tu wydał trochę siana, ale no, także co? E, jeszcze raz e, ja się z wami żegnam. Kończymy na dziś. E, także do zobaczyska, trzymajcie się, hej!